Siemka. <laughs> Ares. Pan tata z tej strony. Nad wodą jestem. Patrzcie jak ładnie. Ares, co ty robisz? Kop, kop, kop. Kop, kop, kop. <laughs> Tam widzę wędki jakieś. O, to już tam wędkarz jakiś siedzi. No i przyszłem sobie pozbierać troszkę śmieciuchów. Wiadomo. No bo co? Grzybów nie ma. A tu jest jakieś szkło. O Jezus. Tu też coś mi się świeci. Muszę to wziąć. A tu co jest w tej reklamówce? Ojej. Chleb. Widzicie to? Chleb. No dobra. Zostawiamy chleb. Ptaki zjedzą. Może popada, to rozmoknie i muszę Aresa zapiąć. Tam jest ten. Jakiś wędkarz siedzi. Chodź tu, Ares. Za chwilę. Za chwilę się widzimy. To jest koperkowo-ziołowy sos. <laughs> Zapalniczki. Ojejku. Nie wiem, co to było, ale śmieciuchy. Tego nie biorę. Wersalki. Puchy. Ares. Idziemy tu dalej zobaczyć. O, tam widzę coś. Hu, hu, hu. Moment. Muszę przez tę gęślinę tu przejść. O, tu jest butelka właśnie. I tu jest jakiś eh, plastik. O. Idziemy dalej. Jak tu już przylazłem na tą wodę, to hu, ciepło mi się robi. Idziemy tu zobaczyć. Wędkarzy nie ma? Nie ma. Ech. To z odzysku, do odzysku to tego nie będę. Chodź tu. O, tam widzę też jakieś torby. Chyba ktoś tam przyjechał, jakiś wędkarz. Mm. Tak muszę wokoło chodzić. Fuh. Czekaj, Ares.
O, jest tam wędkarz. Idziemy bokiem. Tu jest jeszcze jakaś flaszka. <coughs> Sorry. Tu sobie chodź tu, Ares. E, tu też coś jest. Jakaś flaszunia. Ares, chodź tu. O Jezu, tam są śmieci jakieś. Muszę tam wejść. Tylko jak tu wejść? Pajęczynę jeszcze dostałem. W gratisie. Ares. Czekaj na mnie. O Jezus. Sorry, że tak chaos taki, ale tak to wygląda. Jakieś szpule. To jest jakaś reklamowa. A nazbieramy cały ten. Całą tą wyrzucimy i, i lecimy do domu. Fu, fu. Coś mi się tu na czapce. O kurde, gryla widzę. Jeszcze butelkę bym przeoczył. A, taka schowana. Jak prawdziwek. Tak się schowała. Chodź tu, Ares. Ares. Węgiel muszę wysypać. Dobra. Jakoś zanieść. O. Do siatki. Idziemy tędy. Ludziom nie przeszkadza, że se łowią, że tu jest pełno śmieci. Jeszcze tu pójdziemy. Tu weźmiemy. O. Proszę. Po robaczkach. Ja nie umiem wejść tam. Tu jeszcze buteleczkę. Jeszcze jedna buteleczka. I jakieś tenko. Ares, chodź tu. Ares, do mnie. Chodź. Tu chodź, Ares.
Śmieci! Chodź tu, Ares. Śmieci! Grzybów nie ma. Ale śmieci jest wystarczająco, żeby pozbierać. Ile to my mamy filmów w ogóle? Uff. Już mam Ares, chodź tu! Ares! Co ty? Wariot. Chodź tu do mnie, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, tam nie wolno. Ares! Co jest z tobą? Co tam woniasz? Tam nic nie ma dla ciebie. Chodź tu. Nie przeszkadzaj. Pan sobie łowi. Chodź tu. Chodź tu. Dobra. Idziemy tam dalej. Muszę spauzować na razie. Sorry, że taki chaos, ale jak się zbiera śmieci, no to niestety jest taki chaos. Bo trzeba się tu schylić, tu. I to tak wygląda jak wygląda. No. Huh. Powiem wam, nasrałem się trochę już. Patrzę, czy tu nie ma coś w tych krzakach. Tu jest jakaś butla. Ale już jest tak. Patrzcie, jak zrośnięta. Plastikowa z takim zapięciem, no niemożliwe. Jak to jest możliwe? Jeszcze takiej butelki nie widziałem. <laughs> Dziwne. Patrzcie, ile mamy już tych śmieciów. Ja pierdzielę. No cała, cała torba. A tu mam do odzysku. Idziemy, idziemy tu wyżej. Idziemy powolutku. Będziemy wracać do samochodu. Bo przecież tam jeszcze coś pozbieramy po drodze.
O, ale tu grill leży. <laughs> Proszę. Wiecie co? Ja to wysypuję. Ja sobie pójdę tam potem jeszcze tam na tą końcową plażę, ale się pokąpię. A tu po drodze jeszcze śmieciuchów, bo tam są jeszcze pojemniki, to będę mógł wyrzucić. Ach, albo dobra, pójdziemy razem. Tylko to wysypiemy. O, widzicie? Super. Ach, Ares. I tu możemy iść sobie jeszcze. Uff, tą dróżką. Już mam pusto. Znowu można zbierać sobie. Idziemy dalej. Chodź tu do mnie, nie wolno tam. Widzicie? Jeszcze ile się znajduje tych śmieci. Ha. O Boże. Nikomu to nie przeszkadza. Nikomu to nie przeszkadza. Już. O. Tam. Jeszcze tak będzie stał nad wodą. Śmieciuchy mu pozbierałem naokoło. A on sobie będzie stał i patrzył w wodę. Ryby. Ryby, mięso, mięso, mięso. Chociaż podnieść coś, cokolwiek. No ale to nie będzie podnosił, bo to przecież nie jest jego. Nie ma takiej możliwości. To nie jest jego. To nie będzie podnosił. Rybę to podniesie, ale nic poza tym. I jeszcze zostawi tam żyłki, po robalach jakieś pudełka, puszki po kukurydzy. No tak to wygląda. A żeby nie było, że on to wyniósł, no to pięć metrów czy tam dziesięć metrów dalej to wywali zamiast do kubła, to nie, nie ma takiej możliwości. Zresztą na poprzednich filmikach widzieliście, jak wędkarze potrafią wszystko zasyfić. Nie. To nie. Nie będę się już powtarzał. Sami wiecie. Pokazywałem wam, jak to wygląda właśnie po wędkarzach. Nawet te doświadczenie robiłem, że jak mi powiedzieli ten, że zostawią to czyściutko, bo oni są, sprzątają, oni tam, kurde, nawet miotły mają. No i a jak przyszłem potem, jak oni pojechali, jak zobaczyłem ten syf, co oni zostawili, to byłem przerażony. Kurde, tu są jakieś kolce. Co to jest tutaj? Patrzcie. Ach. Ares!
Ach. Puszki. Puszki biorę. O, tu są jeszcze puchy. A, to jest plastik. No już widzicie, no tak to jest, no rzuci to wszystko do, do krzaków. <laughs> Nie umiem tego zrozumieć, naprawdę. O Boże. Fuh. Do krzaków tu rzuci, no nie? No po co? A patrzcie, a przecież tu są pojemniki, no nie? Tu. Gdzie tam? Już są, zbliżają się. I to dwa. Można by było tu zanieść to i wyrzucić. Nie, lepiej to tu. Krzaki. Po co to nosić? To jest masakra z tymi ludźmi. Masakra. Och, próbuję ich czegoś nauczyć, ale czy ja ich czegoś nauczę? Wy, jakbyście mogli, też próbujcie ich tam uczyć tego wszystkiego. Patrzcie. Druga torba. Druga torba wyrzucona. O. A, fajnie by było, jakby było czysto, jakby ludzie tak nie śmiecili. No, mają pojemniki nawet i też dalej będą śmiecić. No i to tak właśnie wygląda. Dobra, ja się żegnam, żegnam z wami. Serducho dla was, idę do samochodu. Na dzisiaj starczy. Aresek też was żegna. <laughs> Chociaż tam idzie gdzieś zobaczyć coś. Dobra, to do następnego razu. Trochę pomarudziłem, ale ech, dbajmy razem wspólnie o to wszystko, bo to jest nasze wspólne. Trzeba za to, o to, o to zadbać, bo, bo jak nie my, to kto? Papa, serducho.